No witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Materiał, który został usunięty przed chwilą z YouTube, jest u mnie dostępny na fanpage'u. Fanpage nazywa się Patryk dwadzieścia siedem zero trzy. Jest to materiał o Sebastianie, o człowieku, który ma na imię Sebastian. Jest to przedstawiciel P C A Poland. Można obejrzeć ten materiał, co ten człowiek zrobił na Mistrzostwach Świata. A więc no, to jest damski bokser, próbował pobić moją żonę. Tutaj potwierdził bardzo dobrze moją wersję Karol, Karol Olender, który chciał bronić swego kolegę, ale w tej nieudolności obrony potwierdził moje, moją wersję, a więc powiedział, że zostały nam zniszczone karty. No jak ktoś nam zniszczył karty, to ktoś tą kamerę musiał zabrać, prawda? I chyba sam się nie skaleczyłem w ten palec, chyba moja żona sobie sama ręki nie wykręcała i nie ma teraz siniaków. No i powiedział, że oni czuli już dym, zanim przyjechali.
Czuł dym, zanim przyjechał.
No czuliście dym, ponieważ ja tam byłem, widzieliście, jaką ja mam dobrą formę, prawda? Więc ci zawodnicy, których przywiózł ten człowiek, ten przedstawiciel Poland, P C A Poland, damski bokser, no wiedział, że już jesteście przegrani, dlatego że ci zawodnicy są przegrani, że ja mam lepszą formę, dlatego już czuliście ten dym, co już dobrze powiedziałeś sam.
Damski bokser,
I ty też, Karolu, wyzywałeś moją żonę i ty dobrze o tym wiesz. A więc jeżeli pojawią się jeszcze świadkowie w tej sprawie i jeszcze jakieś inne nagrania, to ja je udostępnię i pokażę też, jakim ty jesteś kłamcą, ale bardzo ci dziękuję uprzejmie, że wydałeś swojego kolegę i powiedziałeś, że zostały nam zniszczone karty. Nie karty, tylko karta jedna została zniszczona i zniszczył ją Sebastian, przedstawiciel P C A Poland, i zniszczył przy okazji kamerę i urządzenie stabilizujące.
Jakiś cel.
A więc dziękuję ci, że wydałeś swojego kolegę.
Za dwa i pół koła.
No nieudolnie próbowałeś go bronić, ale w tym wszystkim nieudolnej obronie go wydałeś. Jeszcze powiedziałeś, że było nieporozumienie z hotelami, z hotelem. No a więc wiadomo, o co była kłótnia i o co były te wyzwiska, które używał Sebastian w stosunku do polskich zawodników. I on nie mówił do was wyjdźcie na scenę, tylko mówił troszeczkę inaczej, używał innych słów i tu też mógłbyś nie kłamać i przytoczyć, jakich słów on używał, kiedy was wołał na scenę, kiedy wy nie chodzi, wychodziliście do tego wspólnego zdjęcia, tak? Takich fajnych polskich słów spod sklepu używał. Zapraszam wszystkich do obejrzenia tego materiału, on jest bardzo soczysty, bardzo soczysty i cała afera się rozegrała przed zdjęciem, a więc nie kłam, e, Karolu, i po prostu powiedz, jak było, no bo jak sprawa wyjdzie, to będzie jeszcze gorzej dla ciebie.
A cała akcja się rozegrała przed zdjęciem.
Nikt od ciebie już tych suplementów ze sklepu nie będzie chciał kupić, prawda? No bo będą wiedzieć, że, że jeszcze ty okłamujesz na dodatek. Ja nie spocznę, dopóki sprawa nie zostanie wyjaśniona do końca, więc materiał będę udostępniał wszędzie. Także mam nadzieję, że ten materiał na YouTube zostanie przywrócony i wszystkich zapraszam na fanpage, na fanpage Patryk dwadzieścia siedem zero trzy w celu obejrzenia tego materiału i proszę go udostępniać wszędzie, gdzie się da. Na razie, cześć, pozdrawiam. Jeszcze raz, Karolu, Ci dziękuję za wyprostowanie tej wersji, pokazaniu, że naprawdę ja mam rację i dziękuję Ci, że potwierdziłeś, że karta została zniszczona. No nie karty, tylko karta została zniszczona. A dlaczego została zniszczona? Twój kolega ją zniszczył w jakimś celu, prawda? No przecież jeżeli moja żona się na niego rzuciła, to by tą kartę zachował i pokazał, jak moja żona się na niego rzuciła. To może odtworzymy ten materiał z tej karty i pokażemy, jak moja żona się rzuciła na gościa, który waży sto kilo, kobieta, która waży pięćdziesiąt cztery kilogramy. W jakim celu miałaby to robić? No powiedz mi, w jakim celu? No, na razie, cześć, pozdrawiam. Nie słuchajcie tych bajek.